Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem porozmawiamy o literaturze klasycznej, a jest to poradnik dla początkujących. Moi drodzy, literatura klasyczna zazwyczaj, jeżeli się o tego rodzaju książkach z kimś rozmawia, kojarzy nam się z opasłymi tomami czytanymi no, raczej niechętnie w trakcie nauki w szkole lub też opasłym streszczeniem czytanym powiedzmy na dzień przed ważnym sprawdzianem, czy tam powtórkami do matury. No nie ma za bardzo dobrej reputacji tego rodzaju literatura, a ja jestem tutaj dzisiaj po to, żeby tę sytuację zmienić, odczarować, zakląć, zrobić jakiś taniec deszczu książkowy i zachęcić Was do tego, żeby rzeczywiście po tego rodzaju literaturę sięgać. Może zacznijmy najpierw od definicji literatury klasycznej, która szczerze mówiąc jest sama w sobie dosyć kontrowersyjna, bo ilu specjalistów od literatury, ilu czytelników, tyle definicji. No ale ktoś mądrzejszy powiedział, że literatura klasyczna jest zestawem książek, które przetrwały próbę czasu i dowiodły swojej wartości w zmiennych okolicznościach. Czyli generalnie są to książki, które mają pewne doświadczenie półkowe przede wszystkim, a po drugie, no, nadal się je czyta, nadal się do nich wraca, nadal uważa się je za dzieła ważne albo dla danej epoki, albo nadal aktualne w dzisiejszych czasach. Jeżeli chodzi o tego rodzaju literaturę, no rzeczywiście czyta się jej najwięcej w szkole, natomiast no, ja widzę w niej ogromną wartość, jeżeli chodzi o czytanie nawet właśnie takie dla przyjemności, ponieważ nie każda książka z literatury klasycznej to właśnie jest ten opasły tom, przy którym się zasypia. Tam są naprawdę niesamowite perełki literackie. Są to przede wszystkim często książki nieszablonowe, których być może już dzisiaj nie można przeczytać, albo współcześnie już się za bardzo danych styli czy danych kontekstów na fabułę już się nie używa. Albo z kolei były to książki, które były prekursorami tego, co widzimy w literaturze dzisiaj. No i rzeczywiście czasami dobrze jest sobie poczytać, jak ktoś to zrobił na początku i często lepiej od tego, co możemy też dzisiaj przeczytać. No, takie są tutaj fakty. Ja, jeżeli wiecie, przeplatam literaturę współczesną literaturą klasyczną. Nie powiedziałabym, że czytam nie wiadomo ile, ale jest to kilka pozycji w roku, co roku. Jest to dosyć regularne u mnie, jeżeli Jeżeli jakkolwiek można nazwać tą moją częstotliwość, to na pewno jest to regularne czytanie tego rodzaju dzieł. No i dzisiaj tak naprawdę chciałabym Wam dać kilka rad odnośnie tego, co zrobić, jeżeli chcemy rzeczywiście troszeczkę wyjść z takiej bardzo, ze strefy komfortu nawet bym powiedziała, czy wyjść naprzeciw właśnie temu, no nawet bym powiedziała mitowi, że właśnie literatura klasyczna to jest tylko literatura, nie wiem, dla jakiegoś profesora filologii polskiej, który to sobie czyta do sesji z filiżanką herbaty i cygarem. No nie, to jest literatura jak najbardziej dla nas zwykłych ludzi. Raczej powiedziałabym, że to jest literatura dla osób po prostu ciekawych samej sztuki, jaką jest pisarstwo. Jeżeli chodzi o moje spotkanie z literaturą klasyczną, ja rzeczywiście również po wyjściu z naszego systemu szkolnego miałam dosyć dużą przerwę. Natomiast w pewnym momencie, kiedy już się czyta wiele, to do mnie doszedł taki moment, że no chciałam przeczytać po prostu te książki, o których mówią wszyscy. I jest to na przykład Na Zachodzie bez zmian, który jest dla mnie literaturą klasyczną. Jest to na przykład Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. No, tego rodzaju literatura klasyczna pozwala troszeczkę bardziej popodróżować po danych kulturach, nawet w czasie. W przypadku chociażby Na Zachodzie bez zmian, to cofamy się właśnie do czasów I wojny światowej. Ja osobiście uznaję, że za literaturę klasyczną wszystkie książki, które mają więcej niż 40 lat. I zaraz usłyszę, że to wcale nie jest dużo, bo przecież 40 lat, no to jest, co to jest w zasadzie w kontekście historii literatury? A mówi się, że Wisława Szymborska to literatura klasyczna, a przecież Nobla dopiero dostała w 96 roku, co wcale nie było tak dawno temu. Więc tutaj, jak widzicie, no ta granica, gdzie się literatura klasyczna kończy, a gdzie zaczyna, no jest bardzo, bardzo niewyraźna. Wydaje mi się, że kiedy już będziemy trochę dalej w XXI wieku, to będziemy ją odcinać po prostu na początku XXI wieku. Natomiast w tym momencie, kiedy jeszcze jesteśmy tak teoretycznie na początku wieku, jeżeli chodzi o literaturę i rozwój gatunkowy, no to rzeczywiście ona jest jeszcze taka trochę płynna. Dla mnie to jest gdzieś około właśnie 40 lat, przy czym takie dzieła, właśnie jak na przykład twórczość Wisławy Szymborskiej, gdzie rzeczywiście ona tworzyła dosyć długo, ale no też jest kwestia tego, kiedy ten autor zaczynał, więc jeżeli ten autor zaczynał więcej jak 40 lat temu, wydał więcej jak 40 lat temu swoją pierwszą książkę, to ja również jestem skłonna do tego, żeby rzeczywiście no, zaliczyć tego autora do literatury klasycznej. I stąd też na przykład no, Ryszard Kapuściński u mnie jest bardzo właśnie gdzieś tam na tej granicy tej literatury właśnie klasycznej polskiej. I wydaje mi się, że po Kapuścińskim już jest literatura nowoczesna, a przed Kapuścińskim możemy powiedzieć, że jest ta literatura klasyczna. No i tak definicja ta mówi, generalnie skupiamy się tutaj tylko na książkach uznanych, na książkach, które nadal się czyta i na książkach, które rzeczywiście przetrwały właśnie tę próbę czasu. I dla mnie to nie oznacza koniecznie książki, które się czyta w szkole. Jest mnóstwo książek, które naprawdę do dzisiaj odbijają się w kulturze, takie jak chociażby Wielki Gatsby, takie jak Wichrowe Wzgórza, takie jak na przykład Rok 1984, książki, które naprawdę dzisiaj współczesny czytelnik czytając, no może zyskać niesamowity czas z literaturą, niesamowite doznania i nie jest to taka, powiedzmy, męka jak czytanie tam, nie wiem, wierszem 1000 stron, chociaż osobiście też mam w planach przeczytanie Boskiej Komedii, co jest generalnie 1000 stron wierszem, no ale to już powiedzmy na tym poziomie zaawansowanym. Przejdźmy do poziomu podstawowego. Dla tych, którzy chcą zacząć przygodę z literaturą klasyczną. Przede wszystkim wybieramy tylko i wyłącznie dzieła, z których tematyką czujemy się bezpiecznie i jest ona dla nas wystarczająco interesująca. Ja największy problem z literaturą klasyczną mam taką, która mnie po prostu nudzi. Lalka mnie nudzi. Ja potrzebuję w książce więcej akcji i dlatego na przykład właśnie literatura klasyczna, ale na przykład właśnie historyczna, czyli na przykład tutaj właśnie osadzona w realiach wojny, czy właśnie science fiction, chociażby ten rok 1984, to były dla mnie pozycje, które na pewno dużo bardziej przykuwały moją uwagę, bo byłam ciekawa po prostu fabuły. Więc po pierwsze, tematyka, która nas interesuje. Nie katujmy się Czy klasyką romantyczną, jeżeli nie lubimy czytać nawet romansów współczesnych. Nie katujmy się nie wiadomo jak skomplikowaną literaturą piękną, jeżeli wolimy po prostu przygodę. Czytajmy Hemingwaya zamiast Szekspira, jeżeli po prostu to do nas bardziej przemawia. Także tutaj naprawdę trzeba poświęcić chwilę i to jest właśnie taki największy czas, jeżeli chodzi o wyszukiwania. Czyli trzeba po prostu zapoznać się, czy dana fabuła nas interesuje. Tak naprawdę jak z każdą książką, przy czym przy literaturze klasycznej jest to dużo ważniejsze, ponieważ no, forma jest dużo cięższa zazwyczaj do przyswojenia, więc no, potrzebujemy tego właśnie, tej marchewki w postaci wspaniałej fabuły, żeby w daną książkę rzeczywiście wsiąknąć. Druga sprawa. Absolutnie nie bierzemy książek grubych. To, jak wspominałam, i to jest poziom zaawansowany. W literaturze klasycznej dla początkujących decydujemy się na książki, moi drodzy, no już maksymalnie 400 stron. I tutaj właśnie na przykład wspomniany wcześniej rok 1984, Wielki Gatsby, Na Zachodzie bez zmian. To są książki, Na Zachodzie bez zmian w ogóle ma 200 stron. To są książki, od których bardzo polecam zacząć, ponieważ jest to inny styl pisania. Jest to często mierzenie się z słowami, których już się nie używa albo których się bardzo rzadko używa współcześnie i konstrukcjami czasami nawet gramatycznymi czy stylistycznymi. Nie utrudniajmy sobie za bardzo. Jest to wysiłek dla umysłu, nie można powiedzieć, że nie. Taki przyjemny wysiłek bym powiedziała, taki zdrowy wysiłek, ale nie ładujmy się w 800 stron na pierwszy rzut. To po prostu ma małe szanse na to, żeby wyjść. I w momencie, kiedy uda nam się przejść przez te 200 stron czy te 300 stron, później jak najbardziej zwiększajmy tutaj swoje dosłownie kilogramy w rękach, ale zacznijmy od czegoś, czemu jesteśmy w stanie podołać i co nie zabierze nam zbyt wiele czasu. Bo rzeczywiście, jeżeli literatura klasyczna to jest jeden z takich gatunków, myślę, że też przynajmniej u mnie, który ma jedyną złą tendencję, to to, że po prostu czasami czytam go dłużej niż zwykłą książkę. I tutaj rzeczywiście, jeżeli wybierzemy coś krótkiego, jest większa szansa, że nam się uda, jest większa szansa, że znajdziemy coś rzeczywiście, co ma tą właśnie też szybszą dynamikę i coś, co nam się po prostu zakończy ten proces sukcesem.
Rada numer 3. Nie cofajmy się na początek za bardzo w czasie. Jeżeli rzucimy się na sam początek na, powiedzmy, Odyseję, która jest pisana wierszem, ma, nie wiem, z 1000 lat, no to jest naprawdę rzucenie się dosłownie na głęboką wodę. Cofanie się o kilkaset lat, nawet jeżeli chcemy się zapoznać z Szekspirem na nowo, czy po prostu odkryć Szekspira, bo pamiętamy tylko Romeo i Julię, który był tam gdzieś pochopnie przerzucany w szkole. No słuchajcie, warto zacząć od czegoś, moim zdaniem, z XIX wieku lub później. Na początek. Ten język, bo to będzie po prostu, no nie wiem jak to inaczej nazwać, mniejszy szok dla systemu. Bo ten język będzie bardzo zbliżony do tego, którym się posługujemy dzisiaj. Ta literatura, jeżeli chodzi o styl, jeżeli chodzi o dynamikę, aż tak drastycznie się nie zmieniła. Oczywiście są wyjątki, natomiast główna zasada jest taka, że generalnie rzeczywiście jeszcze ten XIX wiek to już tam się zaczyna robić kolorowo, XX z całą pewnością, ale myślę, że XIX i XX wiek to są takie bezpieczny okres czasu, że po prostu ten pierwszy raz, powiedzmy, z literaturą klasyczną nie sprawi Wam żadnych kłopotów. Nie będziecie musieli szukać jakichś słów, czy też nie przyzwyczaicie się może być może wtedy jeszcze, że czasami nie trzeba rozumieć każdego słowa czytając daną książkę, wystarczy zrozumieć kontekst. No, więc po prostu na pierwszy rzut ja bym się nie cofała więcej. I w momencie, kiedy zaadaptujemy się, powiedzmy, i wtedy z XIX wieku już możemy sobie troszeczkę się w czasie cofać, a jest do czego. No naprawdę tutaj to jest bardzo ważne, no ponieważ tak jak mówiłam, nie chcemy się zrazić, nie chcemy, żeby to był zbyt duży wysiłek, chcemy, żeby to była przyjemna lektura, więc tutaj naprawdę daję Wam takie rady, żeby właśnie żeby to się po prostu wydarzyło. Także wydaje mi się, że XIX wiek to jest zupełnie bezpieczny, szczególnie jeżeli chodzi w ogóle o literaturę polską albo anglosaską, bo tutaj na przykład z tego okresu no, jest wybór ogromny, jest ten Hemingway właśnie, jest nawet Agatha Christie, niech będzie, czemu nie, Edgar Allan Poe, no słuchajcie, nawet z naszego rodzimego podwórka, jeżeli się tam nawet w tych Sienkiewiczy i naprawdę niesamowita literatura w ogóle powstała u nas w Polsce.
A niekoniecznie czyta się ją w szkołach, może nam Sienkiewicz się słabo kojarzyć, a może się okazać, że jednak coś tam w trawie piszczało, że czyta się go do dzisiaj. Także naprawdę, słuchajcie, tutaj myślę, że XIX, XX wiek to jest taki bezpieczny okres czasu, w którym można zacząć. Wybór jest ogromny, także na pewno znajdziecie coś w swojej tematyce. I jeszcze dodatkowo zachęcam do tego, żeby skupić się, jeżeli chcecie oczywiście, na literaturze tak zwanej gatunkowej, czyli książka, która w momencie swojego debiutu niekoniecznie była literaturą piękną. Ponieważ literatura piękna generalnie rzecz biorąc skupia się też na tym artystycznym aspekcie literackim, no i zazwyczaj jest po prostu bardziej wyniosła, często bardziej skomplikowana, jeżeli chodzi o styl i język. Natomiast jeżeli na przykład czytamy właśnie, tak jak tutaj mam obok, Dune, którą ja uważam też za literaturę klasyczną. Jeżeli czytamy Tolkiena, Władcę Pierścieni na przykład, który też już, umówmy się, jest literaturą klasyczną. Jeżeli czytamy na przykład właśnie kolejny raz wspomniany ten rok 1984, a jesteśmy zainteresowani właśnie takim gatunkiem, to bardzo, bardzo jest wysokie prawdopodobieństwo, że ta książka nam się naprawdę spodoba. I tak samo najpopularniejszym gatunkiem teraz jest kryminał w Polsce. Przeczytajmy Agatę Christie, która nie dość, że jest krótka, krótkie są te książki, są wspaniałe, są wspaniale wydane. Przeczytajmy przygody Arsena Lupina. Dlaczego nie? To słuchajcie, Jamesa Bonda się fantastycznie czyta. Dla tych wielbicieli już naprawdę akcji. Sherlocka Holmesa. Dajmy sobie po prostu na pierwszy strzał coś, co wiemy, że naprawdę jest wysoka szansa na to, że nam się spodoba. Więc tutaj no, polecam iść w te tory gatunkowe. Przy czym literatura piękna też jest wspaniała oczywiście. Natomiast tutaj ułatwiamy sobie, prawda, robotę. I właśnie warto pomyśleć sobie o tym, co najczęściej czytamy i po prostu sięgnąć po klasykę w tym gatunku. Bo literatura klasyczna to nie jest taka egzotyka tak naprawdę. To jest po prostu tylko coś, co przetrwało próbę czasu i książki, które no, miały jakiś wpływ na dany gatunek. Także one, jeżeli na przykład waszym ulubionym gatunkiem jest fantasy, no to przeczytanie, czy science fiction, no to przeczytanie takiej Duny to jest naprawdę niesamowite doświadczenie, czy przeczytanie chociażby Władcy Pierścieni od dechy do dechy. Także no tutaj polecam naprawdę się zgłębić właśnie w swoje ulubione gatunki.
I tak jak wspomniałam, ta tematyka no tutaj jest naprawdę bardzo ważna i ta literatura gatunkowa również jest literaturą klasyczną. Więc no po prostu poświęćcie chwilę, żeby sobie poszukać coś, co Was naprawdę przekona. Taki dodatkowy trik dla tych najbardziej opornych, dla tych, którzy najbardziej się boją języka i dla tych, którzy najbardziej się boją jakichś gramatycznych, niestworzonych rzeczy, chociaż umówmy się, to też nie jest aż tak źle tak naprawdę w tej literaturze klasycznej. To są takie łatki trochę przyszyte na wyrost moim zdaniem. No ale zakładajmy, że ktoś jest już naprawdę w opłakanej sytuacji. No to słuchajcie, taki trik tutaj polecam. Sięgnijcie po literaturę młodzieżową, klasyczną. Słuchajcie, nie, to jest niesamowite doświadczenie, jak się czyta na przykład w 80 dni dookoła świata, co jest w ogóle literaturą dziecięcą, ale jak się czyta to jako dorosły człowiek, to jest tak niesamowita przygoda, tak rozluźniający po prostu materiał. No naprawdę czyta się to fantastycznie. To jest taki klasyk, który się czyta dla relaksu, co można by uznać, że jest troszeczkę sprzeczne ze sobą, ale naprawdę mi się to na przykład przydarzyło i już pokazałabym 80 dni dookoła świata, ale ta książka już podróżuje po innych czytelnikach. Naprawdę tutaj polecam książki, które są zakwalifikowane jako literatura młodzieżowa czy dziecięca, a są klasykami. One często naprawdę no niesamowitą wartość wnoszą do naszego takiego odczucia czytelniczego, a dodatkowo no kiedyś się naprawdę fajne morały pisało, bardziej moralnie się pisało i tam są fajne takie rzeczy, które podprogowe, które być może jako dziecko, czy w ogóle oglądając jakiś film na podstawie, bo to często tak jest, że na podstawie klasyków idziemy do kina, prawda, w szkole, prawda, proszę bardzo, tutaj Kamień na szaniec, czemu nie? No to często jest dużo właśnie ukrytych takich wiadomości podprogowych, które dopiero dorosły jest w stanie wyłapać. Więc to jest takie też troszeczkę odkrywanie tego, co znamy na nowo i to również polecam, a już takim osobom, które są najbardziej oporne, to w ogóle polecam od tego zacząć. To jest niesamowita przygoda i to jest właśnie też no, literatura właśnie z przygodą w tle, czy właśnie bardziej młodzieżowa. No jest naprawdę w tej klasycznej wersji bardzo przyjemną literaturą i taką literaturą, którą się czyta po prostu No lekko. I to by było, moi drodzy, takie główne rady, jeżeli chodzi o to, co ja bym chciała Wam przekazać. Literatura klasyczna to jest literatura, którą ja również musiałam się oswajać. To nie było tak, że po prostu obudziłam się pewnego dnia i powiedziałam: Szekspirze, nadchodzę. To jest <laughs> taki proces, który bardzo uważam, że warto jest zacząć, żeby wprowadzać właśnie a troszeczkę różnorodności, a też troszeczkę innowacji, bo mimo tego, że cofamy się w czasie, to często jest to właśnie troszeczkę inna literatura niż którą widzimy po prostu na półkach za każdym razem, jak wchodzimy do księgarni. A ja lubię tak naprawdę właśnie, no, żeby się coś działo w tym moim czytaniu, że to, a to zmieniam gatunki, a to zmieniam długości, raz czytam cegły, raz czytam krótkie książki, raz w ogóle czytam, planuję serię i miesiąc mnie nie ma. No słuchajcie, tutaj właśnie ta literatura klasyczna po prostu moim zdaniem w tym miksie u każdego warto, żeby była. Ja nie mówię, że musi, nie trzeba, na pewno nie trzeba czytać tego rodzaju książek, z żadnych książek nie trzeba czytać, ale wszystkie warto. No i z tą pozytywną wiadomością Was tutaj zostawiam. Dajcie znać, czy potrzebujecie jakichś poleceń, jeżeli chodzi o literaturę klasyczną, jeżeli macie jakieś konkretne potrzeby, dajcie znać w komentarzu, postaram się Wam pomóc. No i mam nadzieję, że jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu w wideo, no to mam nadzieję, że będziecie czytać, spróbujecie swoich sił z literaturą klasyczną jeszcze w tym roku. No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle, nie ma zakończenia. Narka!